Muszelka. Nóżki razem, plecki proste. Nie kładziemy głowy jeszcze. Plecy proste, tak jak Stefania, tak jak tutaj. Dobrze, tylko tutaj głowę za wysoko muszelka podniosła. O, a plecki za to proste. A tu patrzysz sobie na Stefanię. Plecki proste, pięknie, rączki na kolankach. Pięknie, plecki proste, Marcelinka. O, jeszcze się wyprostuj, mamie pokażesz, że plecki muszą być proste, tak jak tutaj. Dobrze, muszelka się kładzie. Chodź, muszelki się możesz bawić, chodź. Chodź, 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 chodź. Biegną dzieci. Muszelka siada. Siedzi muszelka, plecki proste. Głowa prosto, ale patrzymy na koleżankę, tak? Jeszcze plecki ładnie prosto. Muszelka się kładzie. Kładzie się tak, zobacz. Kładzie się na kolanka, o, na kolanka się kładzie. Wstajemy, podskakujemy, jedna noga, druga noga. Pięknie w górę i głowa prosto. Muszelka. Proste plecy, szybciutko, siedzimy, siedzimy. Rączki na kolanach, na kolankach. O, pięknie, pięknie, pięknie. Kładziemy. Teraz idziemy ładnie kroczki. Tak jak uczyliśmy się. Prosto głowa koronę niesie. I teraz jak zagram gruby dźwięk, to wszyscy zamieniają się w jeżyka. Jeżyk śpi. Skulić się w kuleczkę, bo jeżyk ma kolce i musi pokazać.
Bo ja mam małego kotka i nazywam go Stitch.
Dobrze. Jeżyk najpierw. Jeżyk, jeżyk, kuleczka jest. Jeżyk, super, głowa schowana, żeby nikt nie dotknął głowy. Do kolan. Dobrze, biegniemy.
Jola.
Jeżyk. Dobrze, idziemy. Bo trzeba podciągnąć. Jak spódniczka spada, to sobie podciągnijcie, bo ona ma dużą gumkę i czasami te białe nie, ale te duże, duże spadają. A teraz, jak powiem kot, to kot sobie stoi w taki sposób. Tu ma łapki, kolanka i plecki proste i sobie patrzy.
Tak jak mój kotek. Tak jak mój kotek.
A jak powiem super kot, to jedną nogę podniesie do góry wysoko, kto może wysoko nogę. O, a tu kolanko, tu kolanko, sekund, o. Super kot wysoko i wyciągnięte palce, bo on super wysoko tą nogę podnosi. Wyprostowaną, dobra, to idziemy. Kot.
Kot, jeszcze normalny na kolanka. Super kot! Noga do góry, super. Wysoko, kto do sufitu dociągnie? Dobra, biegniemy. Kot normalnie jeszcze stoi, sobie się zastanawia. I teraz może drugą nogę, kto jedną podnosił drugą. Super kot! Druga noga do góry. Tylko z tyłu, Stefania. Nie, nie, nie. Weź tak, zobacz jak Ania zrobiła. Widzisz? I teraz ta noga taka wyprostowana, kto bardziej wyprostuje, to jest lepiej super. Może być wyżej, może być niżej, byle była wyprostowana i kot nie musi patrzeć na nogę. Koniec! Idziemy.